Hej, z tej strony Timos Gaming, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie moją paczkę z gwarantowanym totsem z Ligue 1. Skład już przygotowałem, jak widzicie, to ja wam szybko pokażę. Co prawda niezbyt opłaca wam się kopiować to czy coś, dlatego że no, ten skład jest z większości no, z moich graczy, tylko dokupiłem tu Koulibalego za 30 tysięcy, Kolarowa za 3 tysiące i Mkhitarjana za 1000. Jak widzicie, tam Trent jest, no ale już i tak poszło. Trenta nie używam, a Pellegrini jest wart jakieś 40 tysięcy, więc użyłem go jako mojego totsa. Bez przedłużania, <laughs> jedziemy, nie będę czekał. No, Francja najlepiej, albo Brazylia, Ben Yedder, Mbappe, może Neymar, ale zobaczymy. Jest Francja, napastnik, CM, bądź Aouarem. Dobra, to jest bardzo dobre trafienie. To jest bardzo, bardzo dobre trafienie. On jest chyba szóstym najbardziej najdroższym graczem w Ligue 1. Po, no oczywiście Mbappe, Neymarze, Ben Yedderze, nie wiem w jakiej kolejności tam. Atal jest czwarty, może nawet piąty najdroższy, ale nie wiem, czy jakiś Di Maria jest przed nim. No ale no to jest bardzo dobra karta. Wow. Zobaczcie statystyki sami. Tylko ja bym bardzo go chciał za Kovacicia, nie? Wrzucić. Zaraz wam pokażę wam teraz mój skład. Tylko jak to zrobić tak? No muszę pokombinować, bo żeby każdego mieć na pełnym zgraniu, nie wiem, czy to się da zrobić. Fekir jest Francuzem, tylko czy dam jakoś go wkomponować? Tych sobie usuniemy szybko. FUT Champions, no spróbuję nim zagrać, jeżeli dam go wkomponować radę. Nie, no ten Aouar to ma statystyki dobre bardzo. Tylko że no ma czerwony link z albo Camposem, albo z Sonem, albo z Szarem. Aj. Jakby to... Zobaczmy sobie... No co, tylko troszeczkę o jeden punkt ma... Nie no, o 3 punkty ma gorszą obronę Aouar od Kovacicia, a tak to jest lepszy od niego. Więc bardzo, bardzo dobra karta. Zobaczmy sobie Francuzów, prawych pomocników, tylko to chyba wtedy też nie wiem, czy będzie działać, bo jest ten Carvajal, no to musi być chyba z La Ligi. Wow, ten Biabiany <laughs> kartę ma niesamowitą flashback. Nie wiem, no alternatywnie Dembele. Ja tu pokombinuję i pokażę wam no, efekt końcowy, mój skład. Może jakoś Dembele, chyba tam Dembele pójdzie, jeżeli nic nie wykombinuję. No ale no, widzimy się za chwilę.
Dobra, mały update w ogóle. Już skończyłem nagrać ten filmik, ale to dodam. Pod koniec sobie tutaj porobiłem skład mój i po prostu Lineker wskoczył tutaj, żeby zgranie dał wszystkim. Fekir się łączy, dlatego że jest z La Ligi z Ocamposem, więc to działa. A Aouara dałem po prostu tutaj i w trakcie meczu to będzie wyglądało. Już wam pokażę. To będzie w trakcie meczu wyglądało tak. 4-3-3 i co? No, zostawcie łapkę w górę i mam nadzieję, że się spodobało. Cześć!